Proszę, co się dzieje podczas upałów. Pszczółki oblepiają ul, lądowiska. O, ile mszycy mają pod nosem. Ciekawe, czy coś z tego ściągają. No spadzi naniosły. Ale nigdy nie widziałem pszczół gdzieś, kurde, na, na tym, na mszycy, nie? O, chociaż tutaj gdzieś może one z roślinności pod drzewami może coś ściągają. Nie wiem, jak to działa. W każdym bądź razie miodu narobiły, więc się nie interesuj za wiele. Co i skąd, nie? Ważne, że jest. O. Wachlują pszczółki. Tutaj mniej, bo tu matuli nie ma. Być może już jest, no nie wiem, ale jest pszczoły ubyło też trochę. Więc to taka jakby najsłabsza rodzina w tym momencie. Ale te silniejsze, o, tutaj też ciemny ul. I też to jest jeden z uli, gdzie najszybciej się nagrzewa, bo widać po pszczołach, nie? Ale już dzisiaj przygotowałem sobie em, materiał jutowy i będę zamiast folii czy tam beleczek stosował po prostu materiał jute kładł. O, widzicie, ile pszczółki wychodzi na zewnątrz? Po prostu im jest za gorąco tutaj w tym odkładzie Adeli. Znaczy teraz tu już rodzina produkcyjna. Zobaczcie, co one zrobiły. A? Wachlują, oblepiają. Aż wisi broda, nie? Nie wiem, jak to się tam nazywa. Chyba broda pszczela. <laughs> Nie wiem. No w każdym bądź razie zaraz zrobię z dziesięć ramek dadanta, bo wielkopolskie mam. I przyjdę grzebać w ulach, patrzeć, co się dzieje w odkładach moich. Czy tam matule czerwią młode. No i tutaj powymieniać właśnie tę folię. Przynajmniej w tych rodzinach, gdzie e, kojarzę, że, że pszczoły szybko wychodzą, dużo pszczół wachluje. No to znaczy, że tam jest właśnie gorąco, nie? W tych ulach. No, bo tutaj w odkładach nie trzeba. Może być folia, może być ocieplenie, może nic nie być. One sobie spokojnie dadzą radę, się rozwijają. Więc tam nie ma y, tak, że jest pszczoły full dużo, nie? Bo to pszczoły po prostu podnoszą temperaturę. Nie jest to tyle groźna temperatura z zewnątrz, jeśli ul nie jest nabity pszczołą, nie? Teraz jeszcze te trutnia, wiadomo, to wszystko wytwarza ciepło.